Siemano, mamy trzecią zapowiedź Summer Update, kolejna zapowiedź kontentowa i skrócę najpierw, co wynika z opisu na tibia kropka com, a potem przejdę do moich odczuć. BetweenTheLines to zupełnie nowa linia fabularna, w której książki zaczynają żyć własnym życiem. Zanurz się w tajemniczym świecie, gdzie każda strona skrywa sekrety, a każda decyzja ma znaczenie. Odkryj nowe miejsca do ekspienia, zmierz się z niepokojącymi istotami i zapieczętuj szczelinę, zanim magiczny chaos ogarnie cały świat. Czekają na ciebie nowe, fantastyczne krainy, potężni przeciwnicy i epicka przygoda, jakiej jeszcze nie było. Wśród nagród znajdziesz nowy outfit, wyjątkowe przedmioty oraz zupełnie nowy raid, który będzie cyklicznie rozgrywany w nowym, pełnym niebezpieczeństw środowisku. Aby rozpocząć y, misję, wymagane są Premium Account, znajomość czaru na Familiara. Poziom trudności porównywalny jest z Lion Sanctum i Pałacem Asur. Od Cipsoftu nowe miejscówki, myślę, że na przedział levelowy dwieście, pięćset, także jeśli chodzi o z, y, zapowiedzi kontentowe w tym update'cie, Cipsoft skupił się na low i mid levelach, co uważam za dobry ruch. Ym, wprowadzenie Monka ożywiło mocno respy na tych poziomach, y, więc dodanie nowych, mam nadzieję, że fajnych y, miejsc, y, miejscówek na pewno na plus. Y, Poziom Asur i Werelionów, czyli tych dwóch respów, które najczęściej są oblegane w tym przedziale levelowym, tak? Nowy quest, za którego klasycznie dostaniemy outfit i monta oraz nowy raid. I tutaj chyba największe emocje w tej zapowiedzi. Raid ma być cykliczny, więc pierwsze, co na myśl mi przychodzi, to rajdy o Ramont. Jeśli to będzie podobnie, to spoko, zawsze dodatkowa opcja boostnąć sobie cyferkę lub szybsze wbicie bestiarek. Fajerwerków nie ma, typowy schemat, jeśli chodzi o zapowiedź, czyli szybki questik, mouncik, jakaś nagroda. Mm, o, ale osobiście jestem zadowolony, że jest to na low, low i mid level. Także na plus. Zobaczmy sobie na materiały, które dostarczył nam Cipsoft w tej zapowiedzi. Zaczniemy sobie od pierwszego y, modelu potworka. Jest to Hawk Hopper, czyli taki jastrząb, królik, sowa, sowa, nie wiem, jest to styl baśniowy, jak widać, więc, więc w baśniach dużo, dużo takich miksów ciekawych. Bo w ogóle Cipsoft lubi w takie mieszanki nietypowe i kolejny potwór, który zobaczycie, no to też jest w podobnym stylu. Mamy tutaj Lion Hydrę, która dość ciekawie wygląda, no ale mówię, jest to dość ciekawy miks genetyczny. Ale modele przede wszystkim nowe. Nie są to jakieś przekolorowane e, potworki, które już mamy w grze. Także na pewno na plus. Trzeba chwalić Cipsoft za takie, <laughs> za takie nowe rzeczy.
E, tutaj mamy też już na, na respie, jak to wygląda. I też widać tutaj jakiś, nie wiem, jakiś, jakiś coś na, na podobieństwo ptaków. E, widać, że to jest taki styl właśnie baśniowy, przerysowany. E, pierwsze, co na myśl mi przychodzi, to właśnie Kandia. Także troszkę by to się spinało, styl baśniowy. E, zobaczmy tutaj. Nowy model chyba drzewa. Mm, mamy też tutaj tego Oak Hoppera. No i tutaj też mamy jakiś nowy model. Pytanie, czy to nie jest mount przypadkiem? Jak widać, dużo jakiegoś mm, nieznanego pisma, jakieś pieczęcie, symbole. E, według pracownika Chipsoftu graficy stylizowali się na średniowieczu. I zobaczmy sobie. Jest tu jakiś zameczek, są, jak tak mówię, pieczęcie, jakieś symbole. Chociaż ja uważam, że skoro to jest, skoro to są mają być potwory, które wychodzą z książki, bardziej mi to właśnie przypomina styl baśniowy. Także jak widzicie, dość sporo tego. Ja osobiście jestem zadowolony. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba, czy na wasz level trafili z gustem. Myślę, że porównałbym to właśnie do update'u z Kandią, ale bardziej na plus. Ta Kandia była mocno przerysowana, yy, mocno cukierkowa. Tutaj jest bardziej, bardziej stonowane i bardziej przemyślane, to uważam. Chciałbym podziękować za ostatnią aktywność pod, pod materiałami. Yy, dziękuję bardzo za wszystkie suby, za wszystkie łapki w górę, komentarze. Wpadajcie na streamki na Twitchu i zostawcie po sobie ślad w tym materiale. Pozdro.